Siema, witam was w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj odcinek taki nieco inny niż wszystkie, bo jak zapewne wiecie, ostatnio na moim kanale pojawiły się posty takie jak ciekawe kiedy Pikolos, tylko 15 zł za jagody, dwóch starych ziomków z podstawówki, którzy się spotkali pod Biedrą, jadą, by odwieźć jednego do domu. Ale że dwie, no bo były dwie policje i to była zagadka. Później z tego zrobiłem taki jeden wielki film, czyli epicki zwiastun i wy mieliście, waszym zadaniem było zgadnąć, co to jest. A rozwiązaniem zagadki było prawdziwe życie PCD 2 u Pikoloza. No to odpalamy, zobaczymy, co on tutaj nam zrobił. Tutaj widzę już jakaś nowa czołóweczka. <laughs> Super to się zapowiada. Prawdziwe życie 2, ale super, ale super to wygląda. Co? Ale realistyczne normalnie, jak rzeczywiście jak jakimś pociągiem. Ta muzyka fajna, taka, słyszycie? Takie ty, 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 ty. Ja jej szukam, Pikolos, daj mi znać o tej, weź mi napisz w komentarzu może, co to za piosenka, bo ja jej szukam jej do filmów, chcę ją głównie wykorzystać. Lecimy dalej. Jeszcze ten jakiś rap.
A więc siema, witam was w nowym sezonie Prawdziwe Życie Polish Car Driving.
No elo.
Pewno tego nikt za bardzo się nie spodziewał, bo jakoś nie było zapowiadane, no ale startujemy nowy sezon, który będzie bardziej regularny i nie będzie tylko jazdy na przyspieszeniu.
No i super.
Mam nadzieję, że wam się spodoba, no a teraz musimy zamówić taksówkę, bo moje auto jest u kuzyna, bo przed wyjazdem do Ameryki go tam zostawiłem, żeby kuzyn dbał o niego.
<laughs> No, super. Ej, jak w tym, jak w wiejskim życiu. Jak w wiejskim życiu. Jak w wiejskim życiu normalnie taksi.
Tak, słucham, taksi Darłowo z tej strony. Dzień dobry, chciałbym zamówić taksówkę na peron główny w Darłowie. Dobrze, już wysyłam taksówkę do pana. Do widzenia. Dziękuję bardzo, do widzenia.
<laughs> I ten głos.
A więc gdy czekamy na taksówkę, to ja was bardzo serdecznie zapraszam na mojego Discorda, do którego link macie w opisie, również do subskrypcji, bo każda subskrypcja to 5 zł dla Maćka na dobry start serii.
Jestem na Discordzie, nie musisz przypominać.
Niecałe 5 minut czekałem i już przyjechała taksówka, nawet nieźli są.
5 minut tylko. O, no bo <laughs> halo, on mi kazał stanąć przy Biedronce.
Witam serdecznie, proszę pana.
A dzień dobry, proszę pana.
No i tutaj <laughs> jestem ja.
Gdzie jedziemy?
No i tutaj jestem ja.
A niech w Krupach pan mnie wysadzi.
Dobrze, już ruszamy. A czy mógłbym się pana zapytać, co pan dziś tak elegancko ubrany?
No właśnie, czemu Pikolos jesteś taki garnitur?
Ponieważ wróciłem od wujka z Ameryki, no i przez to, że on miał dużo garniturów, to dał mi jeden i się nie przebierałem, bo w sumie bardzo wygodny ten garnitur.
No, okej, no to wszystko się wyjaśniło.
Mi się wydaje, że pan był bardzo długo w Ameryce, ponieważ ja już tak jeżdżę często od 2 miesięcy. I nigdy pana nawet na ulicy nie widziałem.
No tak, ponieważ ja byłem ponad 2 miesiące w Ameryce, no i przeżyłem tam wiele przygód, o których nie lubię wspominać.
A ja tutaj tak wam powiem, tak normalnie, tak perfekcyjnie jechałem, żeby się jakoś nie wywalić tu.
Dobrze, to my już dojedźmy, ponieważ widzę, że pan bardzo zmęczony po pociągu i samolocie.
No to akurat prawda, samoloty są bardzo męczące, pociągi już mniej, no ale również.
Chyba. A ja ostatnio jakoś się tak... Nie wiem, bo ja mam jakąś chyba chorobę lokomocyjną i jak jechałem ostatnio z Radomia do Warszawy pociągiem, tak jakoś mi się niedobrze robiło, tak niedobrze mi było i no i tak.
Niech pan tutaj skręci i się zatrzyma.
Siedziałem dosłownie przy drzwiach cały czas.
Dobrze, oczywiście.
Bo ja Intercity jechałem.
A więc ile wyszło, proszę pana?
40 zł wyszło do zapłaty.
Dobrze, już płacę, no i do zobaczenia.
Cztery dychy.
Do widzenia, proszę
Cztery dychy z Darłowa do Krup. Troszkę za dużo. Jak ja nie wiem, ile tam jest kilometrów, ale jest skoro 20 kilometrów do Darłowa ze Sławna, no to to wtedy, no to wtedy jak za 20 kilometrów, no to wtedy 40 zł, ale z Darłowa do Krup nie ma 40 zł, no to jakieś 15 zł. Bez przesady, Pikolos.
pana.
A więc jesteśmy po 2 miesiącach w domu, no i ja jestem bardzo zmęczony, więc pójdę się przespać.
Po 2 miesiącach. A przypadkiem po 2 miesiącach 2 miesiące nie było przerwy? 2 miesiące nie było przerwy przypadkiem? Muszę to sprawdzić. Czemu gdy Maciek spał? No i tu ja znowu jestem. I to ja.
Już zostawiłem auto, to można wracać na autobus. Tylko szkoda, że najbliższy jest za godzinę.
<laughs> Za godzinę, o kurde. Wiesz, co ja wtedy robię? Co ja wtedy robię, to po prostu idę na wcześniejszy przystanek. Wcześniejszy przystanek, żeby sobie nadrobić ten czas i żeby sobie dłużej jechać. Tak, to jest fajnie.
A więc ja już wstałem, no i jak spałem, to kuzyn napisał mi, że oddał mi auto wieczorem. No i przez to, że mamy auto, to muszę pojechać na duże zakupy, bo przed wyjazdem opróżniłem całą lodówkę, bo by tam wszystko się zepsuło.
No.
Prosiłbym was o napisanie w komentarzu, czy podoba wam się ta seria. Wystarczy nawet jak napiszesz tak i będę wiedział, że wam się to podoba. Możecie również napisać, dlaczego wam się podoba albo nie podoba i co by dodaliście albo usunęliście, bo to jest dla mnie ważne, żeby przyjemnie wam się ten kanał
To ja tutaj powiem, ja bym chciał, żebyś nagrywał tak jak kiedyś pierwszy sezon, no bo tak jakoś no <laughs> lepiej, moim zdaniem. Anyway.
oglądało. Ja już nie przedłużam i już dojeżdżamy do
Znaczy, no bo ja się do tego przyzwyczaiłem i nie wiem, ja rozumiem, ty się zmieniasz, ale no nie wolałem jakby tamten content bardziej.
sklepu. Kurde, tak szczerze to tutaj jest przyjemnie tak wrócić po ponad 3 miesiącach, bo tyle minęło od ostatniego filmu.
No i znowu ja. Ja tak spontanicznie ten skin robiłem. Spontanicznie ten skin robiłem, bo nie wiem, wziąłem sobie ten charakter rolnika z Wiejskie Życie i dałem jeszcze tą twarz i włosy bacona i kapelusz Haska z Hazbin Hotel.
Ale widzę, że jacyś dziwni ludzie się pojawili, co na środku parkingu skaczą. Chłopie, co ty tak skaczesz, co jak ktoś cię nie zauważy i w ciebie wiedzie.
Maciek, no nie poznajesz mnie.
Ej, inny głos! Halo, halo, halo.
Jak skaczesz, że jacyś dziwni ludzie się pojawili, co na środku
Ej, no ej, słyszycie? Najpierw był ten Piotr chyba z wyższym głosem,
parkingu
No nie poznajesz mnie.
a teraz jest ten, no, nie wiem jak on miał, ale z wyższym głosem.
To przecież ja Damian.
Panie, ja żadnego Damiana nie znam, chyba ci się coś pomyliło.
Damian.
Nie no Maciek, musisz, znasz mnie, to ja Damian Pierdzitorebka.
Damian to mój tata.
Chodziliśmy razem do podstawówki.
Nie no, nie gadaj, to serio ty? Chodź, przejedzmy się, nie będziemy tak w deszczu stać.
<laughs> Przejedzcie się? Co, chcecie się nażreć za dużo?
Mam do ciebie pytanie, co ty tu robisz, jak ty w 7. klasie wyjechałeś do rodziny w Krakowie i tam miałeś zamieszkać?
Po prostu wyjechałem i wróciłem około miesiąc temu.
No to ciekawie, gdzie ty mieszkasz, może do domu cię podwiozę.
W Słowinie 8.
Podwiozę.
Podwiąż ortografia.
Tam mój wujek
Tak jak ten, ktoś mi w komentarzu pod tym shortem szczerze o styli wiejskie życie.
mieszka i ja razem z nim zamieszkałem.
Sorka.
Dobra, to cię tam podwiozę.
25 minut później.
Dzięki za podwózkę, Maciek.
Coś źle wybrałem ten nowy, bo ja od razu powiedziałem, że Słowino 8. I <laughs> nie wiedziałem, że to jest taki Tomek, ale już anyway.
Poko, zadzwoń czasami, to sobie pogadamy.
Dobra, jutro zadzwonię.
Teraz pojedziemy ponownie do sklepu, bo przez to, że tam Damian był, to nie zrobiłem zakupów. Już dojeżdżamy, straszna ulewa dziś jest, po prostu ta pogoda to jakaś masakra.
<laughs> No.
A więc ja idę kupić to, co potrzebuję
Ale teraz to słoneczko.
i widzimy się za chwilę.
Znaczy u mnie. 40 minut później. Ale bez przesady, tyle takie zakupy się robi. Takie zakupy to się z godzinę robi.
Ja już wróciłem, no i wydałem równe 100 zł, więc tyle schodzi z naszego konta, no a teraz jedziemy do kościoła na mszę.
Do kościoła jeszcze?
Już półtorej godziny tak pada, jak cały czas tak będzie, to zaraz Darłowo zamieni się w jezioro.
To w jezioro.
Chyba spróbuję wstąpić jeszcze na stację, bo mam mało paliwa.
Dobre.
A więc idę zapłacić za paliwo i widzimy się za chwilę. Zapłaciłem, no i teraz jedziemy do kościoła. Już dojechaliśmy, więc teraz idę do kościoła.
Co sobie pomyślą ci w kościele? 50... Pikolos, czy ty wiesz w ogóle, ile trwa msza w kościele? Godzinę, nie 50 minut. Jezu.
Już wróciłem, no i na koniec dnia pojedziemy do naszego biznesu z
Czekaj, nagrywa mi się? Nagrywa się, dobra.
jagodami, może coś tam się uda zarobić. Mam nadzieję, że dalej stoi, bo chwilę mnie tam nie było, ale prosiłem dziadka, żeby raz na jakiś czas tam jeździł.
A, do sklepu z jagodami.
Już dojeżdżamy i widzę, że na szczęście nasz biznes stoi, ja chwilę sobie poczekam i was poinformuję, jak ktoś przyjedzie.
No i tutaj zaraz znowu ja. 20 minut później.
O, w końcu ktoś jedzie, mam nadzieję, że to do mnie.
No i znowu musiałem zmienić skin, znowu musiałem zmienić skin. Musiałem zmienić na ten Grzegorz, tego starego. Miałem stary skin, co nie? I teraz mam nowy oczywiście, teraz taki przerobiony mam, ale no musiałem ten charakter zmienić.
Nie, oparkuję w końcu coś zarobię, ma fajne autko, to może dużo kupi.
Tak po prostu losowo.
Dzień dobry panu.
No witam, witam serdecznie, ile dla pana jagódek?
To dla mnie 2 kilo jagód.
Dobrze, już daję.
Dziękuję bardzo za jagódki, miłego dnia życzę.
Ja również dziękuję, zapraszam ponownie.
A więc niestety dziś był tylko jeden klient, więc 30 zł wpada na nasze konto, no a teraz będę już wracał do domu. A więc ja jadę i widzimy się, jak już dojadę do domu.
30 zł tylko.
Już dojeżdżamy i chciałbym na
Ale te jagody to trochę są za drogie. 10 zł powinny kosztować, nie 15.
koniec przypomnieć o Discordzie, do którego link macie w opisie i o tym, że każdy subik to 5 zł dla Maćka.
Już jestem na Discordzie. 5 zł dla Maćka, ja mam suba. Mam, mam.
Dziękuję wam za oglądanie i widzimy się już w następnym odcinku, więc nara.
Nara. No i co? Obejrzeliśmy sobie pierwszy odcinek drugiego sezonu Prawdziwe Życie Pikolos. No i ja napisałem tu, a kto te wszystkie poboczne role grał? Framaks! Trzy razy zmienił skina. Tylko pytanie, co z wiejskim życiem, no. Co to, czemu z Encanta muzyka jakaś? No dobra, kończymy ten odcinek. Dzięki za oglądanie. <laughs> No i pa.